Witam, zaczynam dopiero zbierać. Jest pierwszy prawdziwek, tam jakieś trzy kozaczki znalazłem. Tu widzę jeszcze podgrzybki. Dwa. Idę dzisiaj tak, kurczę. Miałem nie iść, potem się zdecydowałem w końcu, że pójdę. Popołudnie, sobota, ale co? Dałem ciała, bo wsadziłem sobie nożyk do innych spodni, a potem zmieniłem spodnie. <laughs> Także dzisiaj idę bez nożyka. Pewnie przyniosę pełno robaczywych do domu, bo nie sprawdzę wszystkiego w lesie. No. Na tyle, ile dam radę tylko. Przeszedłem przez strumyczek i fajny ceglaczek się pojawił. Przeszukam tu górkę, zawsze tu prawdziwki rosły. Tam po drugiej stronie parę kozaczków znalazłem. A tu prawdziwki i ceglaki, zaraz sprawdzę. Przeszedłem przez górkę i leży, ale nie wiem, czy jest chyba kopnięty przez zwierzę albo coś, bo widać, że jest robaczywy, jest jakiś ten fajny. A tu myślałem, że w górze jest drugi, ale to jest jakiś trójol. Dobra, ale co dalej, może tu gdzieś jeszcze jakiś się trafi. Jest prawdziweczek następny. Taki nieduży. No, może być dziś ciężko. Idę w sumie w te same tereny co kilka dni temu. No i powiem szczerze, że jest straszna susza. Strasznie sucho jest i nie wiem, czy coś nazbieram. Coś na pewno, ale nie wiem, czy tak jak koszyk czy pół będzie ciężko. Kawałek lasu przeszedłem i marnie to wygląda. Ale może wejdę na jakieś tereny swoje, co będzie więcej grzyba. No, jest borowik, ale się do niczego już nie nadaje. Tutaj jest kolejny, też raczej zjedzony i nic z niego nie będzie. I tu mi się zdaje, że widziałem. Nie, to jednak czerwieniejący. Czerwieniejących dużo. Mają teraz dobry czas. Jedno już przerośnięte, a kolejna brygada rośnie. Jakieś kilka ceglaków mi się schowało. <clears throat> Bieda, bieda, sucho, kurczę, w ogóle upał jest tragiczny. Ledwo idę. Ale jakoś tam przedrę się przez te moje lasy. Jak nie popada, to będzie koniec po grzybach. Niestety. Idę zobaczyć, tu coś widzę u góry, ale czy to prawdziwek wątpię.
Nie, muchomorki znowu. Ha, ale jest prawdziwek. O, ha, jednak. Obok muchomorków jest biały. Tu drugi biały. Cyk. Nie ma jakiegoś większego kolegi. Nie widać. Coraz częściej widuję maślaka dzisiaj. O, takie ładne. Tu jest kolejny. Stwierdziłem, że jak ich troszkę widać, to pozbieram. Bo prawdziwków chyba tyle nie nazbieram, żeby się ograniczyć do nich tylko. A jest znowu coś ładnego. <clears throat> Ale powiem wam szczerze, ktoś tu już był. Wszędzie pełno pokrojonych. <clears throat> Co kawałek. Tu gdzieś mijałem wcześniej, tu w dole widzę. Nie będę się aż tam wracał. O kurczę. Matyczki. Popatrzcie, o, wszędzie pokrojone grzybki. Także jeszcze trudniej będzie nazbierać. <laughs> Ale ja tam swoje tajne miejsca mam, to coś może się uda. No, kręcę się tu w kółko i naprawdę co kawałek, ja tu pokażę, są pokrojone grzybki, ale obok tu jest prawdziweczek, tu też. Tu chyba zaczynają rosnąć te kolczaki, a tu jest znowu ładniutki. Także coś tu polatam i pozbieram. Jest kolejny borowik. Jak na razie chyba największy dzisiaj. Tu jest, widzę, drugi, trzeci i czwarty. A tu <laughs> znowu pocięte. Tu znalazł jakiegoś dużego. Te mniejsze albo minął, albo urosły po prostu. Mogło to nie być dzisiaj cięte. Wszedłem na taką miejscóweczkę, gdzie zawsze zbieram maślaki. No i faktycznie są niewielkie, zaczynają rosnąć, nie wiem, sucho jest jak diabeł, ale dobrze, że są. Tu jest jeszcze jeden, <laughs> ale troszkę się może nie zdziwiłem, bo w niedalekiej odległości zbierałem tu prawdziwki, ale w tym miejscu akurat nie. I trafiłem na kilka sztuk. Ja zaraz je tu będę lokalizował. Tu jest jeszcze jeden. Tu widziałem jeszcze dwa.
Gdzieś jeszcze był. A, tutaj. Jest jeszcze jedna sztuka. Także znowu kilka pozbieram i te małe powinny być zdrowe, przynajmniej tak ostatnio było. To myślę, że coś pomarynuję. Zaraz pójdę tam w górę zobaczyć, to tam już kilka razy znalazłem prawdziwki. No i wyszedłem tu do górki i jest maślaczek, ale jest i prawdziwek. Tak jak mówiłem, że w tym miejscu się trafiają i się znowu trafił. O, coś tam pomalutku, pomalutku. Nie ma się co dzisiaj śpieszyć, bo leje się z człowieka naprawdę. Jest tragicznie gorąco, a jutro ma być jeszcze lepiej. <laughs> Nie wiem, czy się jutro wybiorę w ogóle gdziekolwiek. Już myślałem, że mam prawdziwka, ale jak podszedłem, to widzę, nie będę zrywał, bo nie ma po co, ale widzę, że to goryczak. Nie widać dobrze, ale jest troszkę inny i taki kolor ma. Także śmigam dalej tu do górki. Coś się może jeszcze tu trafi. A jak nie, to lecę na następne miejscówki. Jest po drodze fajny ceglak. Nie za duży, ale fajny, zdrowuśki będzie. No i tu śmigam dalej na te moje miejsca, gdzie widzieli, co się będzie działo. Takie pojedyncze prawdziwki, czy ceglaki, czy maślaczki zbieram, to nie kręcę, ale coś fajnego się pojawi. Zobaczymy, czy coś tu jeszcze się znajdzie. Idę na taką moją miejscóweczkę na maślaki, ale po drodze mam taką jeszcze tu właśnie na prawdziwki. No i jest jeden, drugi i trzeci. Kawałek się tu rozejrzałem, ale nie widzę więcej. Zobaczę, zaraz to przejdę konkretniej, to będę widział, co tu się dzieje. O, jest, teraz się obróciłem. <laughs> O kurczę, ale się tu wcześniej przede mną schował, w ogóle go nie widziałem. Jest śliczny. Zaraz będę robił foty. Tam jest jeszcze maluch, ale tutaj, tu jest prawdziwek. On urósł, ale coś mu przeszkodziło i jest taki dziwny. A tu jest maluszek. No ciekawe, czy jeszcze tu coś wypatrzę, jak się tak dokładniej przyjrzę. Może akurat coś jeszcze, jakiś parę grzybków się trafi. O, widzę, że tu ktoś już był nawet. Jest noga odcięta. No, Rosną grzyby, rosną. Coraz mniej, ale rosną jeszcze. Można coś nazbierać i to nawet po kimś jeszcze. Wyciągnąłem tego wielkiego. Nie mam noża, więc no tak to wygląda jak wygląda, ale wydaje mi się, że jest zdrowy, bo jest gruby, a taki twardy, fajny. Dopiero będę to sprawdzał w domu. No niestety, taki psikus dzisiaj. No, wydaje mi się, że widzę prawdziwka największy, jaki dzisiaj znaleziony, aczkolwiek będę go musiał pewnie rozłamać jakoś rękami, bo nie mam ochoty nosić robali, kurczę, ze sobą. Tamte były mniejsze, to jeszcze tak jakoś wrzuciłem. Niby nie wygląda źle. Zobaczcie jaki. Próbuję naderwać jakoś łepek z góry, żeby zobaczyć, choć wygląda solidnie i twardo. Może a nóż będzie zdrowy, pójdzie na suszenie. Tu taka moja miejscowa, zaraz tu pójdę jeszcze na taką skarpę. Rzadko tam chodzę, ale jak tam wpadam i są, no to się fajnie tam zbiera. Zobaczymy. No popatrzcie, ułamałem go. O, sorry, spadł mi, ale jest zdrowiutki. Siedział pod liśćmi, nie wleciały turbale. No i spoko. Także jeden grzybek więcej taki duży. No to lecę sobie moją skarpą i nic nie widzę. Przynajmniej, no, nic prawdziwków, o to mi chodzi. Ale taki fajny okaz do popstrykania fotek. Widzę nieraz te pomarańczowe takie jak koralowce, ale małe. A kurczę, ten jest naprawdę solidny. Przyjdę za parę dni zobaczyć jeszcze, czy urósł. A teraz sobie popstrykam troszkę. Jest kolejny prawdziweczek na moim terenie. O, tutaj mało co widać, ale niestety ten... No, chciałem go zerwać, ale no robaczywy. Nic z niego nie będzie. Także śmigam dalej. Jest kolejny ładny prawdziwek. Kurczę, takie słońce jest, że nie wiem, czy coś widzicie na tych filmach. Zaraz go zerwę. O. Ładny, twardy. No zobaczymy. Będę to sprawdzał w domu, to będę wiedział dopiero, czy coś z tego będzie. A tu przejdę ten młodnik. Jak jest jeden, to może być więcej. Zaraz się to zweryfikuje. No tyle, co skończyłem mówić praktycznie. I mam. I to mam jednego, ale już widzę drugiego. Tylko oczywiście ja sobie pofocę trochę i nie będę ich zrywał. Tu jest jeden.
A tu w dole widzę drugiego. I faktycznie muszę przelecieć ten młodniczek dokładniej. Jest drugi ładny. No zobaczymy. Koszyczek się zapełnia, a potem go za chwilkę go pokażę na jakimś tam filmiku kolejnym. Zobaczycie, że no jednak da się nazbierać, chociaż no mówię, no nie ukrywam, pewnie połowę wyrzucę, no i gdybym miał w lesie nożyk, to bym wyrzucił już, nie musiał tego nosić, a poza tym byłoby łatwiej. Tak jak czułem, że w młodniczku jeszcze pozbieram, jest kolejna sztuka. A tu nie widziałem wcześniej, ale teraz widzę, że jest następny. A rozglądam się, więcej nie ma. Lecę dalej. Mogą być i po dwa, po dwa, po dwa, ale zawsze do przodu. Zerwałem dwa maluchy. Mówię sobie, nie będę filmu kręcił. Tyle mam w koszu. Ale jest kolejny prawdziwek. Także śmigam cały czas tym młodnikiem. Idę tym pasem dalej, dalej, dalej i cały czas znajduję. I mam znowu jednego. Też dosyć taki. Może będą zdrowe, bo twarde. Jakiś czas temu tu byłem, to one musiały w miarę tu niedawno wyrosnąć te grzybki. Zobaczę. Ale nie jest najgorzej dziś. Myślałem, że będzie kiepsko, ale nie jest źle. Tą ścieżką idę pierwszy dzisiaj, <laughs> bo widzę dwa. Dla niewiernych Tomaszów jest który? 8 lipiec, 17:25. Zaczynam wracać do domu, bo ludzie nie wierzą, że są grzyby. Ja wiem, że w Polsce jest susza, ale u nas coś tam padało, no i rosną. Zresztą na Podkarpaciu często szybciej tak grzyby gdzieś tu zaczynają rosnąć i tak się trzymają długo. Także to nie żadna ściema, na serio zbieram grzyby w lipcu. Przed chwilą na tej ścieżce znalazłem grzyba. Te dwa małe. <laughs> A tu patrzcie, idę ścieżką na dół i są dwa śliczne. Nikt nie chodzi. Chyba na grzyby coś ostatnio. Tutaj, w te tereny. Ja korzystam. Także nie jest źle. Myślę sobie, idę za ciosem i w dół prę tą ścieżką. I znowu jest jeden mały.
I drugi mały. Znowu, o nawet nie, więcej. Są trzy tutaj. I znowu będę miał roboty i marynowania w domu. A więcej tu nie widzę przy ścieżce. Ale polatam tu chwilkę. <laughs> Znowu będzie ciężko do domu dojść. Ale fajnie, że są, fajnie, że można chodzić, bo aby grzybów nie było, to by człowiek się zanudził w domu, cholerka.